Szanowni Państwo, prezydent USA Donald Trump został zapytany, co zrobiłyby Stany Zjednoczone w razie eskalacji ze strony Rosji wobec Polski i krajów bałtyckich. Odpowiedział krótko: zrobiłbym to, deklarując pomoc sojusznikom. Odniósł się też do piątkowego naruszenia estońskiej przestrzeni powietrznej. Nie podoba nam się to. Szczegóły incydentu w Estonii. W piątek rano trzy rosyjskie MiG-31 wleciały nad wyspę Vaindloo na Zatoce Fińskiej i pozostawały w estońskiej przestrzeni około 12 minut. Szwedzkie siły zbrojne poderwały JAS-39 Gripen, przechwyciły i monitorowały Rosjan, publikując zdjęcia przelotu. Estonia formalnie wnosi o konsultacje na podstawie artykułu 4 Traktatu Waszyngtońskiego. Rzeczniczka NATO zapowiedziała posiedzenie Rady Północnoatlantyckiej na początku przyszłego tygodnia. Co może być dalej? Możliwe są czasowe wzmocnienia nad Bałtykiem, gęstsze dyżury, więcej lotów, dodatkowe patrole nad infrastrukturą morską i krytyczną, a także zacieśnienie koordynacji w Eastern Sentry. Jak Państwo oceniacie deklarację prezydenta USA i odpowiedź NATO na incydenty w regionie Bałtyku? Dajcie znać w komentarzach. Aby być na bieżąco, zasubskrybujcie.